A w dzisiejszym odcinku z C S A gramy z widzami. Konkretnie Wingmana, ale ja będę miał wallhacka. Także sprawdźmy, czy będą czegoś podejrzewać, czy jednak nie. Miłego oglądania. Ło.
Dobra.
Zero, zero, lecimy.
Zero, zero.
Lecimy.
Ba, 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 ba,
Dobra, ja mam pomysł.
Ja sobie
ba.
<laughs> Sab.
ustawię tak.
Dobra, wy trochę pobiegaliście po mapie, więc znacie ją chociaż trochę.
No tro, troszkę coś, nie, coś tam może się zna.
A teraz chwila dla hellcase kropka com, czyli strony z lootboxami, z których można trafić różne skiny do gry C S dwa. Mamy tu dziesiątki skrzyń do otwierania od kilkudziesięciu groszy do kilku tysięcy złotych. Do tego bitwy, które możecie grać dołączając do nich albo stworzyć bitwę na własnych zasadach. Wy wybieracie skrzynki, czy gracie z ludźmi, czy z botami i tak dalej. Kontrakt, czyli łączymy kilka skinów w jeden, by stworzyć coś lepszego. System poziomów pozwoli wam odebrać darmowe nagrody za otwieranie skrzynek, za które dostajecie expa, codzienne darmowe skrzynki i tygodniowe giveawaye. Warto wspomnieć, że giveaway na stronie jest naprawdę masa. Czy sklep Wartag, czyli swego rodzaju minigra, gdzie kupujecie agenta i on zarabia wam punkty Wartag, za które możecie otwierać darmowe skrzynki ze skinami. A z kodem Gilathiss dostaniecie zero przecinek siedem dolara dla nowych użytkowników i dziesięć procent do doładowania na stronie. Płacić można przez gift cardy, karty płatnicze Apple Pay, Google Pay, Visa, skinami, PayPalem, PaySafe'em, Kinguinem, G dwa, Crypto czy wieloma innymi formami płatności. Także jak jesteście zainteresowani, zapraszam serdecznie, link jest w opisie, skorzystajcie z mojego kodu Gilathiss, a teraz wracajmy do filmu. O!
O!
O! Gdzie ty tu na mnie?
Dobra.
Co ty?
Skup się.
Gdzie mi z tym, co? Dobra, wiemy gdzie jest, wiemy gdzie jest. Dobra, luz, luz, wiemy gdzie jest. O!
Oj, oj, oj.
Szybka główka!
Oj, oj.
Ho, ho, ho!
Ile, ile ty przeładowania tydzień był?
Oj, oj, oj.
<laughs> No bo on tak, pu, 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 a potem, o kurde. Mm, wyciągnąć z kieszeni magazynek.
Sadu, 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 sadu.
Dobra.
Let's go.
Patrz to, let's go.
Dobra, zrobię im przykrość, zrobię im przykrość, patrz.
Co?
Zrobię to ja tobie, zrobię to ja tobie przykrość zaraz.
Dobra, ja wiem, że stamtąd mogą przyjść na pewno i...
Zobaczymy.
O, flashują coś.
Dobra, ja nie znam tej mapy w ogóle, serio, to mi nic nie dało.
Ej, Mati, chodź tu, Mati, chodź tu, Mati, chodź tu.
O Boże!
Tak, bo we mnie się tutaj...
Spróbuj, spróbuj tu, chodź.
Okej.
O, dwóch! Dwóch!
Okay. Jakiś dzięki dostał.
O, sorry,
O, mam flesza, nie
O, dużo.
sorry, sorry!
widzę nic.
<laughs> Ja, ja!
Kto mnie zafleszował, ty czy oni?
Puzon. Papago drugi się znalazł.
O!
O, dobra.
Dobra, majny internet coś nie wyrabia.
Nie.
Trzeba nie, trzeba nie tuptać, trzeba buty
Nie.
Ta!
wymienić w C S-ie.
Ej, słyszałeś, Krycha?
Co?
Internet nie wyrabia. Mhm.
Komu nie wyrabia?
No, teraz internet nie wyrabia. dwadzieścia i dziesięć pingu, o, o internet mi nie działa, więc dlatego przegram.
Nie no, Hakeshi ma dwadzieścia dziewięć, ładnie.
Czekaj, ja ci mogę screena zrobić, ja dostaję
O, czekaj, ja nie kupiłem tego.
Ale, ale to, to, ale to Sando nie, to, ale to Sandu nie wyrabia internetu, on ma dziesięć pingu.
pięć sekund na ścianę. Ja dostaję opóźnienie tylko takie.
A?
O!
Nie ma.
Ej, no ale nie najdem.
U mnie!
O Boże.
O
Jak ty mnie nie
Wow!
Jezus Maria.
Stary, ja przeładowywałem, jak ty mnie nie zabiłeś?
O, A K!
Zostaw.
Mogę ci wysłać screena, jak tylko się pojawi znowu.
Ładnie.
O nie, nie mam print screena. Dobra, nie wyślę ci.
Daj, daj, daj kołeczkę. Oj, daj kołeczkę, oj, daj kołeczkę.
Lecimy, Mateuszku, dobrze idzie na razie.
Jak to nie masz? Nie masz print streama na klawiaturze?
O. Na klawiaturze?
Print screena?
Eee, kupiłem SteelSeries Apex Pro, więc...
Print screen? Nowy, nowy, to jest, to jest nowy, to jest nowy ten, to jest nowy po prostu, jak on się nazywa?
A, czyli masz sześćdziesiątkę.
E, nowy, nowy skin, print screen.
Boże.
Jeden dead.
<laughs> Ja zacząłem strzelać i wcinam od razu,
O!
Uuu.
jest wyłączony, nic nie widzę.
Ej, dobra.
To był zły pik, to był zły pik.
Miał ktoś kacha?
Za wolny, na shifcie chyba wyszedłeś, nie?
Ej. Ej, ej, ta, ta, znaczy, bo myślałem, że ty będziesz po prawej, tam za ścianą i nie chciałem tego tuptać.
A, nie, ja mówię stanę, mówię, może coś usłyszę, może coś usłyszę, ale tak sobie stałem, stałem, sobie akurat wyszedłeś. Mówię, no dobra, no to idealnie.
Ej, dobra, wszystkie, zawsze gdziekolwiek pójdę, to ty tam <laughs> jesteś, Krycha, odejdź ode mnie. Daj mi spokój.
Dobra. O! Skauciusz.
O!
O, skauciusz.
Boże. Nie mogę, nie wyrobię z tą ścinami, no.
Dobra. A gdzie jest drugi? Powiedz, gdzie jesteś?
Gdzieś łazi.
Ja skanuję, ale skanowanie to mi nie daje nic.
Chodź, Mati, tu.
No ja.
Ej, no gdzie? No! Chodź tu! Nie wiem, gdzie ty jesteś. Plecy dostałem.
Hmm.
A mogłem dobrze zagrać, tylko ty mi zepsułeś wszystko.
Przepraszam.
O, dobra.
Dobra, nie znam tej mapy.
No, a masz to ugrać, bo wstyd zrobisz.
Aha, no. My paki, my, my paki nie mam, okej. Sandu, nie, że się wywalasz z paką.
Czekaj, bo wysłałem Puzonowi dla...
Hmm.
powód, dla którego <laughs> kurwa mówię, że mamy ściny. W prawym górnym rogu. Jest różnica pomiędzy pingiem a ścinami. No. Obok F P S-ów jest takie coś.
No i co?
No i się znajdziecie kiedyś?
Potupta, potuptał chwilę i gdzieś polas.
To jest Gilathiss, no. Dawaj. To jest Krystian.
Znajdziecie się kiedyś?
On siedzi, tylko tup, tup, tup.
Na zakręcie się znajdą zaraz.
O, chłopaki, bo ja zaraz tu zasnę.
Idę mu na plecy, stary. On nie wie skąd nawet. Nawet nie wie, że to jest miejscówka do przejścia.
Cały czas śpisz.
O, no.
O!
O!
Um,
O, chwila, gdzieś tu była paka. Gdzie ty to zapla...
No znajdź!
O, dobra, mam, mam! Smokiem chciał się cwaniaczek, kurde, ale nie widział, że mam dobrą pozycję. Co miałeś za broń?
Stary, ty, ty smoka rzuciłeś w niego wlazłeś?
Nie, nie.
No, a gdzie miał? Przecież stary, ja miałem pełną widoczność, gdzie on może stać. Mógł stać tylko w rogu.
<laughs>
Gdzie indziej?
Oj, pa, oj, panowie, panowie, coś tu śmierdzi.
No sta- wiesz gdzie byłem?
E.
Wiesz gdzie byłem? Chcesz wiedzieć gdzie byłem?
<laughs> Sadu, sadu. My, dobra, panowie, panowie, my już wiemy,
O,
Co się dzieje?
panowie, my już wiemy.
o.
Wiecie, panowie, nie żeby coś, ale S V Cheats jest włączone i wiem, dlaczego ja pójdę.
Dobra.
Tak, no, wyszedł.
Ale ja tu stałem, chłopaki, ja tu stałem. Ja wi- o.
Ej, to jest drugi!
No oczywiście, że drugi, no.
Drugi jest na sajdzie. Albo był. Albo jest.
Dobra, odpinałem myszkę.
Słuchaj, jednego widziałem, drugiego nie widziałem, ale spokojnie, ja mam czas.
Albo jest. Albo był. <laughs> Albo no jest, no.
No ty! Nie wejdę w łeb! Ja, ja nie żyję.
Staję, bo to jest cienka ściana i wszystko słychać.
Ściany, ściany u Puzona. Cienkie.
Są amerykańskie ściany.
Patrz, ja gram, ja gram teraz jego, z, z jego mentalem. On nie wie, nie wie co się dzieje w tym momencie. On tak myśli. Dobra, luźno, luźno. No.
O.
Chyba mało miałeś, bo jeszcze widzę Puzon cię obił.
No, obie mnie, obie mnie, dużo właśnie.
Ile miałeś? Z dziesięć H P?
A kiedy ja cię obiłem? A, bo to...
Yy, trafiłeś mnie tam, jak tego, trafiłeś mnie tam, no.
Dobra, trafiłem. O.
Nie, więcej miałem.
czterdzieści... Nie, czterdzieści siedem, to dostałeś?
siedem. Dostałem tego, w dwóch.
Nie, mogłeś dostać dwa hity w sumie. Nade'em dostałeś?
W dwójkę, w dwóch dostałem. Najdem dostałem właśnie.
A, może nade'em. Ale Mati i tak zadał ci więcej, bo ja nie zadałem ci nawet pięćdziesiąt.
I zostawi...
Ja zadałem pięćdziesiąt trzy w dwóch.
Zostawiłeś mi...
No, ja mam czterdzieści siedem.
A drugiego, drugiego nawet nie, nie, nie ciachnąłem w ogóle.
Ej, Mati, chodź ze mną. Chodź ze mną, Mati.
Ej, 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 Peter, Peter, Peter.
No.
Mati, chodź tu. Wejdź tu. Dawaj. O.
A?
Nie da się.
Ale mogę się widzieć, wiesz. A, to nie, nie no.
O, drugi jeszcze. No, to była dobra. <laughs> O, wiem.
Ja też go podsadzałem, tylko że...
<laughs>
On mógł wszystko widzieć, tylko że no. Strefę. A to ma wejście, dobra.
Nie. O!
Nie wierzę w to!
Autobus mocy! A się śmieliście, to wy się śmieliście, że Fortnite'owy autobus. <laughs>
Ten cały czas siedział w autobusie, o tym jest postawował.
Cały czas siedziałem w autobusie. Ja podsadziłem Matiego tam do was, siedziałem w autobusie cały czas.
O Jezus. No Mati wiem, bo widziałem jak wybiegł, ale oczywiście nie spodziewałem się.
<laughs> A, a mnie widziałeś w autobusie? Bo strzelałeś do tego autobusu.
Widziałem, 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 jak, jak, jak wysko...
A, dobra, było mnie widać, wszystko jasne.
w, sk w, w skoku widziałem. Jak wyskoczyłem, to akurat widziałem.
O, jakieś strzały. O, to słabe akurat.
Ale jumpscare.
Uuu! Puzon!
Dobra, back to back, back to back, back to back, back to back, back to back.
Poleciał, popłynął. O!
O, dobra, nie ma back to back.
Ale buła!
Back to back nie ma, nie pozwolę ci na back to back.
Ja flashowałem, no.
Ty! A, dobra, to była, mam nadzieję, że to była random była, a nie, że masz W H.
Jaka buła?
Random było, random, ra, jak, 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 jak to, jak to mówi Krystian?
Ale żeś mi dupnął, Boże.
Random bania, random bania.
A, mogę włączyć?
Random banie.
Dobra.
No nie no.
Dobra. Ma pacetę, ma pacetę.
Rzucił smoka i zaczął uciekać.
Ma, ale żeś mi wydupił stary w pół sekundy heada.
Ja myślałem, że on przyjdzie od drugiej strony, ale nie było go tam.
No, ja myślałem, ja myślałem, że ty wyjdziesz z drugiej strony.
Ja myślałem, ja, ja sobie obszedłem, ja obszedłem całość, bo byłem obok Matiego i mówię, nie macie nigdzie.
Powiem się gorzej niż w premiery, ty.
Mówię, dobra, to chyba powinieneś już być na sajdzie, a ty rzucasz smoka zaraz obok mnie. Dobra!
Mapa, dobra, dobra, ja wiem już jak zagrać, jak oni się nauczyli, jak oni grali, to pa, robisz tylko tak? Od razu był gość! A walka, gościu!
No dobra. No nie wierzę, obity.
Walczymy do końca!
Puzon obity.
Wiesz, dlatego nie wygram, bo ja mam ściny, nie?
Widzisz? <laughs> Puzon, nie chowaj się. Plecy, plecy.
Wiem, ale to jest Gilathiss. I do tego zabierz najpierw całe ogniwo.
Nie ma mnie, nie ma! Mnie. Mhm. O.
Nie! Chciałem mu kosę dupnąć!
<laughs>
No zauważyłem twoją rękę.
<laughs> Mati się poczuł zapewnie, mówi, dobra, ostatnia, to już ugram.
Ja, ja, wy, ja wyjebany w Gilathissa, ja, ja może w zonach, sorry.
Dobra, no to
Dobra, pat, pat, pat.
Szybka kosa.
co?
Dobra.
Ja tylko usłyszałem Gilathissa i tyle.
No to szybki fleszyk, szybka głowa i oni leżą, nie?
Dobra.
No, szybka, szybka głowa? Pokazać ci speedrun headshota? Pyk, pyk, pyk. O, dostałem flashem w ryj! O! Oni mają e, problemy.
O Boże, ten gra z nową!
Dobra, ja już nie żyję.
Dobra.
Trafisz?
Ej, pakam.
O, dostałem! osiemdziesiąt sześć w dwóch, co?
O, nowa.
Ja nie trafiłem ani raz.
<laughs>
<laughs>
Ten co grał z nową, ty.
W, hake, w Hakesiego nie trafiłem ani razu.
Hakeshi.
Wiem, wiem, bo żeś tuptał i tak, żeś wydech z tą pompą.
Hakeshi.
Hakeshi.
Dobra, to
Hakeshi.
Dobra.
ja, to ja zrobię tak.
Dobra.
A ja zagram takie, taką śmieszną rundę trochę.
Dobra.
O, tu Krystian. Nie, zostaw mnie.
Chodź tu, tchórzu!
Sandu, ratuj.
O!
Fuck. U mnie jest pan rewolwer.
No, dostałem.
O, dobra, ten się odwrócił.
siedemdziesiąt cztery w jednym dostał!
Sorry.
Dawaj rewolwer.
Puzon zepsułeś, Puzon, Puzon zepsułeś tym, że tuptałeś tam, wiesz?
A, ale to Krycha duptał!
Słuchaj, ja troluję, ja gram rewolwerem.
Nie, to, to, byłeś, to byłeś ty, bo słyszałem plecy, bo Krycha już zdech. Krycha już, Krycha już zdech.
Hehehe! Tuptek! Siema, Tuptuś.
Ja rewolwerem.
Krycha już, Krycha już umarł. Dobra, palę tam. O nie, wyszedł, wyszedł.
Ja mam osobę w klasie, która ma ksywę.
No znowu mi w ciało walnąłeś!
Nie no, we dwójkę tu lecą. O Jezus Maria.
O! Dostał!
A teraz się uda.
Ja, jeden idzie na sajta.
Teraz się uda.
O! E, na sajdzie.
Dobra, nie udało się.
Hm.
Tu, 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 tu tak.
Nie tupnąłem, nie tupnąłem.
To jest dobry pomysł, myślisz?
Zły, widziałeś?
Pa!
<laughs>
Nie! <laughs> No co ty z tą kosą latasz, cymbale?
Nie! No chciałem, chciałem mu kosę wdupić, bo myślałem, że
No on próbuje, kurwa, bo ja, bo ja mam lagi.
No mogłeś chociaż w smoka wejść i udawać, że plantujesz.
Ja mam lagi, on próbuje.
Dobra. To kupię.
Dobra.
O, ale to do, do, do mnie to. Śpi, jeden śpi.
O! Świetnie.
Do spania. Drugi jest tutaj u mnie.
Tutaj to znaczy gdzie?
Krycha, kry, krycha łapnaj da.
Złapałem. Jak ci się podobał?
Wiem, ale widzę flesza. E, e.
O! <laughs> To jest do skanowania?
Dwie ściany przeskanowałem!
<laughs> Ja nie wiedziałem, że to się skanuje. To drugie to jest do betonu, zobacz, to wygląda jak betonowe, nie?
No. To nie jest betonowe.
<laughs> Jezus. Ten tam coś skanuje, ty chyba.
Zrób go na Ninjago.
Na Lego Ninjago?
Ninjago.
Hmm.
Ale smok, o krycha.
O!
Kurwa, hakiem.
Dobra, panowie, wiecie, wiecie ogólnie, że to było widać, co nie?
Nie.
Co było widać?
Wallhacka.
Nie, ja nie, ja nie miałem wallhacka.
Wallhacka, kurwa.
Ja nie miałem
<laughs> Tylko ja
Ty,
wallhacka.
miałem. <laughs>
ty, ty, ty nie, Krycha miał i to było widać.
No ale chuj to było widać.
Popie- było to widać tak bardzo, że od jak z Kry- Krychą grałem te premiery, to on nigdy Krycha nie potrafił tak skanować, nigdy nie pikował stekiem.
Pamiętaj, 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 że to nie są premiery, to jest dwóch na dwóch. Nie zabijesz jedną osobę i zostaje ci jedna, nie?
Dobra.
<laughs>
Dobra, ale tak, ale tak, by, ale tak byś się pikował, jakbyś wiedział, że jestem wcelowany z A W P, jakbyś wiedział, że jestem wcelowany z A W P, to byś się piknął na pewno tak idealnie.
Krycha mi tyle razy...
Nie no, ale, ale nie, chwila, chwila, chwila. Rzucałem flesze, żeby nie było.
Ale
Ale ty...
Rzucałeś, ale słuchaj, e, no dobra.
Pierwsza runda i do mnie Peter pisze, W H mają.
Bo ja, ja to już, ja to od razu widziałem po grze Krystiana, bo Puzon jest spoko, Puzon grał normalnie, bo Puzon, bo Puzon nie dość, że próbował, wiesz, strzelać się ze mną, nie trafiał, nie trafiał idealnie, nie pikował mi na łeb idealnie.
Pierwsza runda tylko. Wystarczyło.
Ja to tak, przez ścianę patrzy się na niego, <laughs> skanuje mi idealnie w łeb przez, przez ścianę i w głowę.
<laughs>
Ale ten, mnie, mnie najbardziej co, co ten rozwaliło, to Krycha mi pisze, dobra, przegrajmy parę rund.
No dosłownie, bo mówię tak, mówię tak, mówię, jesteście pewnie już pewni, że coś mamy, nie?
Ja wiem,
Mówię, to teraz przegrajmy kilka, żebyście mieli tak...
ja od,
Chwila, może oni jednak rzeczywiście nic nie mają, tylko po prostu mieli farta, nie?
No bo ja wiem, że kurde, ja wiem jak się że grają, bo są kurde.
ja od pierwszej rundy już wiedziałem, ale
No dobra, a co pomyśleliście o tym, jak przegraliśmy cztery rundy pod rząd? Tak szczerze.
ee, tak szczerze pomyślałem po prostu, że tak szczerze pomyślałem po prostu, że Krycha udaje, a Puzon po prostu chce kosy kogoś zabić tyle.
Ale się wyjać. Uzon, mać.
Ale tak...
Ej, dawaj, dawaj kosa.
Oddałem ci kosę!
Kurwa, ja widzę tylko jak za sobie podą kosą, no.
Dobrze było.
Dawaj kosa.
<laughs> Dobrze było. Także dziękuję ślicznie.
A.
Fajnie było.
A dawaj, a dawaj się tak for fun sobie zagramy teraz jeszcze jednego.